Kochani rodzice, dziękujemy, że jesteście z nami w tym szczególnie ważnym dla nas dniu. Ciężko wyrazić w słowach naszą wdzięczność za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Byliście przy nas od momentu narodzin, wtedy, kiedy stawialiśmy swoje pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. To na waszych oczach i z waszą pomocą poznawaliśmy świat i wszystkie jego elementy. Byliście świadkami zarówno naszych wzlotów, jak i upadków. Dziś pragniemy podziękować Wam za to, że byliście przy nas zawsze, kiedy tego potrzebowaliśmy. Chcemy, abyście wiedzieli, że jesteście i zawsze będziecie zajmować specjalne miejsce w naszych sercach. Pokazaliście nam, że to właśnie rodzina jest najważniejszą wartością w życiu każdego człowieka. Dziękujemy Wam za bezinteresowną miłość, troskę, trud wychowania i wszystkie te chwile, które razem spędziliśmy. Mamo, dziękuję Ci za to, że nauczyłaś mnie, że miłość to przede wszystkim czyny, a problemy zawsze można rozwiązać poprzez szczerą rozmowę. Dziękuję za wiarę w moje możliwości, wspólne gotowanie, naukę samodzielnego myślenia i za to, że mam w Tobie przyjaciółkę, której zawsze mogę się wygadać. Przepraszam za wszystkie moje humorki i okres buntu. Teraz widzę, że nie miałaś ze mną łatwo. Dziękuję za najlepsze obiady i dom pachnący wypiekami. Jesteś dla mnie wzorem mamy i żony oraz jednocześnie najważniejszą kobietą na świecie. Tato, dziękuję Ci za pokazywanie mi świata, wspólne wyjazdy i wycieczki. Zaszczepiłeś we mnie miłość do podróży. Dziękuję Ci za lekcję porządku i wczesnego wstawania. Dzięki Tobie zawsze jestem na czas i wolę być pół godziny wcześniej niż spóźnić się 5 minut. Chociaż znając Radka, po ślubie może się to zmienić. Dziękuję Wam również za wspaniałą siostrę. Bez niej moje życie nie byłoby takie same.
Kochana mamo, kochany tato, dziękuję wam przede wszystkim za życie, które mi daliście i o które w dzieciństwie walczyliście oraz za wszystko, co dla mnie zrobiliście przez te wszystkie lata. Dziękuję wam za moje beztroskie dzieciństwo. Kiedy wspominam te chwile, na mojej twarzy pojawia się uśmiech. To dzięki wam było ono wyjątkowe i niepowtarzalne. Dziękuję wam za rodzinne niedziele spędzone przy familiadzie, chwile z koglem moglem podczas oglądania na dobre i na złe, na rozłożonej wersalce. I za to, że nigdy nie jest z wami nudno. Dziękuję za dom pachnący pysznymi smakołykami, do którego, jeśli ktoś wszedł, nigdy nie wyszedł głodny.
Dziękuję za naukę życia, wspólne rozmowy, rady oraz za to, że zawsze mogę na Was liczyć. Dziękuję również za rodzeństwo, za Kamila, Łukasza i Adriana, bez których życie nie byłoby tak kolorowe.
Drodzy rodzice, dziękuję Wam za to, że wychowaliście tak wspaniałego syna.
Drodzy rodzice,
Dzięki temu dziś mam tak cudownego męża, jakim jest Radek.
dziękuję Wam za Domkę, największą zołzę i złośnicę, jaką znam, która jednocześnie pokazała mi, co to znaczy prawdziwa miłość i bez której dzisiaj nie wyobrażam sobie już mojego życia. Dziękujemy Wam za to, że przyjęliście nas od początku tak ciepło do swoich rodzin, że przyjeżdżając zawsze czujemy się jak w drugim domu. Cieszymy się, że od dziś oficjalnie staliśmy się wszyscy jedną wielką rodziną.
Kochani rodzice, jeszcze raz za wszystko Wam dziękujemy, a w szczególności za pomoc i zaangażowanie w organizację tego pięknego dnia. Bardzo Was kochamy.
Bardzo Was kochamy.